Skąd mieć w swoim życiu pewność, odwagę, tupet, przekonanie? Gdy odkrywasz przymierze z Bogiem, masz to. W Nim, z Nim, przez Niego i w sobie. Dziś między innymi o tym. Także rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Kontynuujemy temat przymierza. Mówimy, jak myśli człowiek przymierza. Jak myśli człowiek, który przez wiarę w Jezusa, znając Boże Słowo, odkrywa to, że jego życie jest splecione z życiem samego Boga. Ja mogę liczyć na Boga, a Bóg może liczyć na mnie. Żyjemy razem, idziemy przez życie razem. W poprzednim odcinku przyglądaliśmy się historii Dawida i Goliata, temu pojedynkowi, w którym młody chłopak pokonał potężnego wojownika. Dzięki temu, że miał mentalność przymierza, dzięki temu, że nie bał się zmierzyć z przeciwnikiem, z przeciwnościami, yy, dlatego, że wiedział, że jest w przymierzu. Miał odwagę, yy, która w połączeniu z jednym kamykiem wyrzuconym z procy pozwoliła mu odnieść zwycięstwo, które od tysięcy lat inspiruje ludzkość i zachęca do tego, żeby przeciwstawiać się trudnościom. No właśnie, ale co daje nam odwagę? Zostając w klimacie przymierza, co daje nam odwagę? Co sprawia, że y, możemy być pewni? No właśnie, pewni. Pewni. Chodzi o wiarę w Boga. Czym jest wiara? Wiara, wiara, czyli zaufanie, zaufanie Bogu, zaufanie Jego Słowu, pewność, przekonanie, że to, kim Bóg jest, co mówi, co zrobił, jest prawdą, jest niezmiennym faktem. I bezcennej lekcji udziela nam list do Hebrajczyków, rozdział jedenasty, czyli taki klasyczny rozdział poświęcony tematowi wiary. I już w pierwszym wersecie list do Hebrajczyków uczy nas, że wiara jest pewnością. Wiara jest pewnością. Wiara, czyli zaufanie skierowane względem Boga, względem Jego słowa, względem tego, co zrobił, co robi. Wiara, ta wiara jest pewnością. I pada tam słowo hypostazis, greckie słowo hypostazis, które, co ciekawe, tłumaczone jest momentami wręcz jako podstawa, jak substancja. Substancja, czyli wiara, którą mam względem Boga, oparta o Jego słowo, może być w moim życiu wręcz namacalna, wręcz konkretna. Wiara jest zupełnie czymś innym niż nadzieja. Nadzieja to jest może się wydarzy, a może nie wydarzy. Mam nadzieję, czyli pff, Się pożyje, się zobaczy. Czas pokaże. A wiara biblijna, wiara skierowana ku Bogu, ku Jego Słowu, ku Jego czynom jest taką pewnością, że może być wręcz namacalna, wręcz możesz dotknąć tej wiary w sobie czy w innych. Może zdarzać się spotykać takich ludzi, którzy są tak przekonani, tak pewni właśnie Boga, Jego możliwości. To jest skarb mieć takich ludzi dookoła siebie, mieć takich ludzi, odkrywać, że takie osoby są w Kościele. Dlatego poszukaj sobie wspólnoty. Nie bądź sam ze swoją wiarą w Jezusa. Poszukaj wspólnoty. Dla mnie to jest wielka frajda, że od ponad dwudziestu lat współtworzę wspólnotę Chefsiba, która jest częścią Apostolskiego Ruchu Wiary w Warszawie i poznaję ludzi wiary z Polski, z zagranicy, ponieważ działamy też w klimacie ekumenicznym, więc poznaję siostry, braci z kościołów protestanckich, z kościołów prawosławnych, z różnych części rodziny chrześcijańskiej. I wielu z nich to są osoby, które inspirują mnie właśnie do tego, aby wiara w moim życiu była coraz bardziej pewnością, konkretem. Więc wiara. Co daje nam tę pewność? Bardzo ciekawe jest, gdy przyjrzymy się temu, jak zawierane było przymierze. Mówiliśmy o tym w jednym z pierwszych odcinków naszej serii. Natomiast jednym z elementów, który był widoczny w niektórych kulturach w czasie zawierania tego rytuału, to był element, który polegał na tym, że partnerzy przymierza, którzy zamierzali zawrzeć przymierze, czy to ze względów wojskowych, czy ze względu przyjaźni, czy ze względów biznesowych, zaczynali ten rytuał stojąc plecami do siebie. Stali plecami do siebie. No, na początku jako jeszcze nie partnerzy przymierza. Po czym szli, czasami szli po takim kształcie ósemki. Znamy dzisiaj ten kształt tej położonej ósemki jako symbol wieczności. Oni szli czasami też właśnie po, po takiej trasie i czasami szli, tak jak widzimy to w przypadku Abrahama, że, że szli wśród połówek porozcinanych zwierząt. Dlaczego? To było na śmierć i życie, to była bardzo poważna sprawa. I kończyli ten marsz już stając naprzeciwko siebie twarzą w twarz. Widzimy to na przykład, gdy kobieta i mężczyzna zawierają przymierze małżeńskie. I gdy ślubują sobie, to stają naprzeciwko siebie twarzą w twarz, podają sobie prawe dłonie i, i ślubują. Piękny, piękny element tego zawierania przymierza, który też pokazuje nam, jak to wyglądało w kontekście przymierza, które Jezus zawarł w naszym imieniu. No właśnie, twarzą twarz z Bogiem Ojcem, gdy wisiał na krzyżu.
Mówiliśmy o tym w piątym odcinku, co wydarzyło się na krzyżu. Ale teraz chcę nas przenieść do ósmego rozdziału listu do Rzymian. Co nam daje tę pewność? Wiara, wiara w Boże Słowo. W trzydziestym pierwszym wersecie czytamy, cóż więc na to powiemy? Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Oto Słowo Boże i wszyscy powinni zakrzyknąć, Bogu niech będą dzięki. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Stąd wypływa ta odwaga, stąd wypływa ta siła. Wiara i z niej się też rodzi nadzieja, radość, optymizm, pokój, bo jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, jak czytamy dalej, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby wraz z Nim i wszystkiego nam nie darować? Obietnice, obietnice przymierza. Boże Słowo, które mówi nam o przymierzu przypieczętowanym krwią Jezusa. Bóg, pieczętując przymierze krwią Jezusa, potwierdza tym samym swoje obietnice. Obietnice. Czy patrzyłeś kiedyś na Boże Słowo właśnie jak na obietnicę? W wielu miejscach Bóg obiecuje nam coś, dlatego że partnerzy przymierza zobowiązywali się, gdy zawierali przymierze, mówili, możesz liczyć na mnie w tym i w tym obszarze, a jeżeli tego nie zrobię, to niech stanie się ze mną to, co z tymi zwierzętami, które tu leżą na ziemi, bo to jest przymierze na śmierć i życie, przymierze krwi. Więc mocna sprawa i cudowny fragment z listu do Rzymian, który mówi nam, że Bóg, skoro własnego Syna nie oszczędził, jakże miałby wraz z Nim i wszystkiego nam nie darować. I tu nie chodzi o to, że teraz będę pstrykał palcami i będą spadały mi luksusowe samochody z nieba. Bóg wie, że potrzebuje środka, środka transportu. Spokojnie, troszczy się o to. Ale chodzi o to, żebym ja rozumiał, że On daje słowo. On dał słowo i przypieczętował to swoją krwią. Dlatego Bóg może też liczyć na mnie. Ja też, wyznając wiarę w Jezusa, daję Bogu słowo i mówię, Boże, Ty też możesz liczyć na mnie. Jak? O tym będziemy mówić w następnym odcinku, ale zobacz, Bóg ma do dyspozycji moje usta, moje ręce, moje nogi, moje finanse. On chce działać tutaj na ziemi, yy, używając mnie. On potrzebuje mnie, potrzebuje też ciebie. Jeżeli ciebie nie ma przy Bogu, nie ma cię w Kościele, to jest tam jakaś dziura. Brakuje ciebie, brakuje ciebie, naprawdę. W liście do Hebrajczyków w ósmym rozdziale, w szóstym wersecie czytamy coś takiego, że Jezus stał się pośrednikiem lepszego przymierza, które zostało oparte na lepszych obietnicach. Wow, niesamowity fragment, bo on mówi, że w historii zbawienia najpierw mieliśmy stare przymierze i ono było cudowne i ważne, ale gdy wypełniło gdy spełniło swoją rolę i pokazało ludziom, że ludzie nie są w stanie przestrzegać przykazań, dziesięciu czy sześćset trzynastu, po prostu nie jesteśmy w stanie o własnych siłach przestrzegać przykazań, że potrzebujemy Odkupiciela, Zbawiciela i tym Zbawicielem stał się Jezus Chrystus, Bóg, człowiek. I On stał się pośrednikiem lepszego przymierza, lepszego, opartego na lepszych obietnicach. Fantastyczna wiadomość. Więc stąd się bierze odwaga, stąd się bierze pewność wiary, że mój Bóg zaprosił mnie do przymierza, które jest oparte na lepszych obietnicach. Oparte na lepszych obietnicach. On zobowiązał się względem mnie i mogę uczyć się w pokorze, bo to nie jest pycha. To nie jest pycha. Pycha to jest, gdybym myślał inaczej niż Bóg, albo gdybym gardził tym, co zrobił Bóg. A to On powiedział, że zaprasza mnie do przymierza zawartego na lepszych obietnicach. I ja teraz pokornie, pokornie, to znaczy wiedząc, kim ja jestem i wiedząc, kim jest Bóg. On jest moim ojcem, ja jestem Jego dzieckiem. Wchodzę w to przymierze. Chcę z tego korzystać, aby błogosławieństwo przepływało przez moje życie do życia innych ludzi, abym był dla innych błogosławieństwem. Pomóż mi, Duchu Święty, pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy myśleli jak ludzie przymierza, mówili jak ludzie przymierza i działali jak ludzie przymierza, pewni wiarą w Jezusa, pewni Jego słowa, pewni tego, co On zrobił, gdy umierał za nas na krzyżu, gdy zmartwychwstał dla nas. I od tej pory my możemy liczyć na Boga, a Bóg może liczyć na nas. Święta sztama, życie splecione z Bogiem. Tyle na dziś. W kolejnym odcinku będziemy odkrywać przymierze dalej, a na razie frajda życia z Bogiem, słowo daję. Do zobaczenia.